Cześć! Jestem Marta Pyrchała-Zarzycka i dziś chciałam Ci przedstawić 12 prostych sposobów na leczenie ziemniakiem. Plus na samym końcu będzie bonus. Zapraszam! Sposób pierwszy. Umyte, nieobrane ziemniaki. W przypadku zapalenia stawów przykładaj do chorych miejsc umyte, nieobrane ziemniaki. Możesz też przytwierdzać niewielkie ziemniaki bandażami na noc. Ponadto warto w tym celu, aby pozbyć się, aby ułatwić sobie życie z zapaleniem stawów i wspomagać ich leczenie, pić wywar z ziemniaka. Sposób drugi. Rozgniecione, gotowane ziemniaki. Jeśli masz zapalenie oskrzeli, ugotowane w mundurkach i rozgniecione ziemniaki wymieszaj z łyżką oleju rzepakowego lub słonecznikowego. Możesz też dodać 3 krople jodu, jeśli masz. Taką papkę trzymaj w cieple na klatce piersiowej, dopóki nie ostygną. Pamiętaj, używaj ciepłych ziemniaków w tym celu. Jeżeli potrzebujesz drugiego okładu, ogrzej ziemniaki lub zrób nową porcję i znowu przyłóż do klatki piersiowej. Sposób trzeci. Czopki z surowego ziemniaka. Jeśli cierpisz na hemoroidy, to przygotuj czopki wycięte z surowego ziemniaka. Wkładaj je na noc przez 3 tygodnie. Sposób czwarty. Ziemniaki ugotowane w mundurkach. Jeśli masz nadciśnienie, zapomnij o zwykłych gotowanych ziemniakach. Jedz tylko te gotowane w mundurkach. W przypadku artretyzmu przez 3 dni spożywaj wyłącznie ziemniaki gotowane w mundurkach. Zrezygnuj wtedy z innych artykułów. Sposób piąty. Tarty ziemniak. Ziemniak może ratować Cię też przed skutkami oparzeń. Przykładaj starty ziemniak na chore miejsca. Zmieniaj taką papkę 3 razy dziennie. Kurację taką możesz zastosować także w przypadku stanów zapalnych, w tym ropnych. Ponadto taki kompres zmieniany 5 razy dziennie pomoże Ci też pozbyć się czyraków. A jeśli do startego ziemniaka dodasz ogórek, to taki kompres pomoże Ci też uwolnić się od opuchlizny.
Sposób szósty. Mąka ziemniaczana. Mąka ziemniaczana pomaga uwolnić się od egzemy, wyprysków, świądu, wspomaga leczenie łuszczycy, poparzeń oraz ranek czy też wyprysków na pupach niemowląt. Szybko pomaga. Sposób siódmy. Wywar z obierków ziemniaczanych. Masz pękające pięty? Przygotuj wywar z umytych obierków ziemniaczanych i nasion lnu. Gotuj do uzyskania gęstej papki i trzymaj w ciepłej papce swoje stopy. Jeśli masz kamienie na nerkach, warto pić wywar z ugotowanych na papkę umytych obierków. Sposób ósmy. Sproszkowane kwiaty ziemniaka. Sproszkowane kwiaty ziemniaka mogą wspomóc kurację antynowotworową. Zalej jedną łyżkę kwiatów dwiema szklankami wrzątku i odstaw pod przykryciem na 3 godziny. Pij po pół szklanki 3 razy dziennie przed posiłkiem. Po wypiciu w sumie 4 litrów takiego napoju przerwij kurację. Taki napar pomaga też przy złogach solnych. Sposób dziewiąty. Kiełki ziemniaka. Zakiełkowały Ci ziemniaki? Wykorzystaj kiełki ziemniaka do leczenia chorych stawów. Zalej umyte kiełki spirytusem i odstaw w ciemne miejsce na 2 tygodnie. Oczywiście od czasu do czasu wstrząsaj. Po tym czasie przecedź, przecedź i nacieraj stawy. Pamiętaj, aby nigdy nie jeść kiełków ziemniaka ani skiełkowanych ziemniaków. Sposób dziesiąty. Sok z ziemniaka. Sok z ziemniaka pomaga w przypadku takich problemów jak choroba wrzodowa żołądka, dwunastnicy oraz objawy tych chorób jak zgaga, nudności, odbijanie, bóle i wymioty. I tutaj przykład z medycyny chińskiej na ból spowodowany wrzodami układu pokarmowego oraz na zaparcie. Wyciśnij sok z surowego ziemniaka. Następnie dodaj do niego niewielką ilość miodu i pij 2 łyżki codziennie rano przed śniadaniem. Sposób 11. Para z gotujących się ziemniaków. Para wytworzona podczas gotowania ziemniaków pomaga leczyć górne drogi oddechowe. Tak więc, kiedy gotujesz ziemniaki na obiad, wdychaj tę parę, tylko pamiętaj, nie miej twarzy zbyt blisko garnka, żeby sobie nie poparzyć skóry.
Sposób 12. Plasterki z ziemniaka. Jeśli masz owrzodzenia, przykładaj do nich plasterki z surowego ziemniaka. No i bonus. Ziemniak nie tylko pomaga leczyć oraz odżywia, ale również może sprzyjać pięknu Twojej skóry. Oto przepis na prostą maseczkę z ziemniaka, która wygładzi Twoją skórę i przywróci jej blask. Weź jeden średni ugotowany ziemniak, rozgnieć go i zmieszaj z żółtkiem jajka i odrobiną mleka, tak aby otrzymać gęstą masę. Nałóż tę papkę na 20 minut na twarz, po czym spłucz ciepłą wodą. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten filmik. Jeżeli tak, to wiesz, co robić, udostępnij, polajkuj i tak dalej. Ta prezentacja jest niewielką cząstką mojego kursu leczenie jedzeniem, kursu online oraz kursu fitoterapii, czyli leczenia roślinami. Znajdziesz ten kurs tutaj, astrosalus.pl/kursy-online. Tam znajdziesz też aż 13 kursów darmowych. Każda osoba zarejestrowana może z nich korzystać bezpłatnie. Jeśli interesujesz się medycyną naturalną, też warto zajrzeć na mój blog astrosalus.pl/medycyna-naturalna. Póki co dziękuję Ci serdecznie za uwagę, pozdrawiam, żyj mądrze i zdrowo.